Jeżeli chcecie grać bez podatku, to w TotalBet macie taką możliwość. Ja nie reklamuję bukmacherów, ale tylko pomagam Wam, jeżeli coś chcecie zagrać sobie bez podatku, a najlepiej w TotalBet, bo wystarczą 3 zdarzenia po kursach 1,30 i grałem bez podatku, jak tu będę prezentował na progresji, a także czasem na taśmach weekendu, jakie tutaj będę grał. No i właśnie tak wybrałem na dzisiaj takie mecze. Tu macie wszystko opisane, gramy wtedy bez podatku i wygrane są zawsze wyższe o 14%. Wystarczą 3 zdarzenia na kuponie z kursem 1,30. A jeżeli będzie nas więcej, to będzie lepiej, także śledźcie kanał. Lecimy do typów.
Witam w dobrych nastrojach, bo progresja wczoraj siadła, tak naprawdę dzisiaj, bo nagrywam to w sobotę wieczorem i właśnie będziecie mieć film już w sobotę wieczorem, żeby już sobie móc zagrać w niedzielę. Co wybrałem na progresję, która wczoraj weszła? Wybrałem 3 spotkania, jak zawsze, i prawie kurs 3 ogólny, gramy bez podatku, bo 3 typy ponad 1,30. Napoli Genua w lidze włoskiej, myślę, że sobie spokojnie Napoli powinno poradzić. Brentford City, bezpieczny typ, że City wygra dowolną połowę. Bardzo sympatyczny typ. Moim zdaniem City to spotkanie ogólnie wygra. Nawet jak będzie remis, a będą przegrywać, nie wiem, jedną połowę, to drugą wygrają, no bo będzie remis, czyli drugą połowę muszą wygrać. I ostatnie spotkanie, znów koszykówka, Liga Polska i King Szczecin na zwycięstwo na wyjeździe. Tyle w ramach progresji. Taśma, no wczoraj zawiodła, ale nie poddajemy się. Zawsze mówię tak, że jedna taśma jak wejdzie na miesiąc, to już jest duży plus. Zobaczymy, jak będzie dziś. Gramy piłkę ręczną i na Magdeburg. Drugie spotkanie, tutaj mamy tenis i lecimy na Tomasa Machacia, że sobie poradzi z niżej notowanym rywalem. Kolejne spotkanie, Polska Liga Piłki Nożnej, Górnik Zabrze z remisem. Myślę, że Legia będzie no troszkę poturbowana po tych europejskich pucharach. Tak jak nie jeden zespół w ligach europejskich będą trudy odczuwać te zespoły. Górnik Zabrze gra sobie co tydzień, a nie co 3 dni, więc i także u siebie. A Górnik nie lubi się z Legią i myślę, że tutaj powalczy i wydrze 3 punkty. Tym bardziej, że Górnik jest liderem w Ekstraklasie. I ostatnie spotkanie Juventus-Milan. Fajny typ na 3 bramki, czemu nie spróbować, chociaż tutaj myślę, że wynik się zakręci wokół remisu 1-1, ale może będzie to 2-1 lub wyższy remis 2-2. Tyle w ramach progresji taśmy weekendu. Bardzo fajnie zaczęliśmy ten miesiąc. Kolejny plus na progresji, to jest dla mnie najważniejsze.
Jeżeli dzisiaj nie wejdzie progresja, to znowu będę grał sobie za 50 zł, bo będziemy nadal na dużym plusie, na progresji. A taśmę zawsze gram za 50 zł. Nieważne, czy wchodzi, czy nie wchodzi, zawsze gramy regularnie za 50. A progresja, zwiększamy stawkę, jeżeli jesteśmy na minusie, ale zaczynamy miesiąc od plusa, także 3 kupony z rzędu mogę grać sobie za 50 zł. Tyle w ramach podsumowań wczorajszego dnia, czyli soboty, wczorajszych kuponów. No i co? Liczymy na kolejne zielone typy i kupony. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Trzymajcie się, widzimy się w kolejną sobotę. I co? Wszystkiego co najlepsze Wam życzę. Śledźcie progresję, bo zawsze, każdy miesiąc jesteśmy na plusie. Piąty miesiąc plus. Trzymajcie się, cześć.